Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey.
Dzień dobry, dzień dobry. Jaki jest dzisiaj dzień?
Dwudziesty trzeci.
<laughs>
A ty?
Inny
Ja już wiem, że on jest.
Piesełku?
Ginny Weasley. Ginny Weasley. On jest tak.
Odpowiedź.
Wiedziałam. Jak to tak już?
Prezent masz.
Że
Okej, pokaż. W końcu. Wingardium Leviosa.
Mama. A to co w ogóle to otwierasz?
Chyba nie, bo jak widzisz, te kokardki są tutaj, te paseczki są tutaj takie długie.
Jabłko.
Jabłko, miałaś rację. A skąd wiedziałeś, że będzie jabłko?
Zobaczyłem tak ładnie.
Super.
Ja myślałam, że to prawdziwe jabłko.
Masz. A ty co masz? Zuza.
Ja myślałam, że to prawdziwe.
Co masz?
Indyka.
Jak indyka.
Kurczaka.
To teraz mam zadanie.
Mama.
Chciałabym, żebyś mm, i ty poukładała tutaj wszystkie te figurki.
Ja? Nie!
I ty też wszystko poukładała i położyła to tutaj na tym tyle tego. Macie na to godzinę.
Nie, ja tego nie zrobię z godziny.
W czasie, jak idę na zakupy.
Mamo, bo to mi cały czas spada coś, bo tego her...
Znalazłam największe rozczarowanie tych świąt. W polskim sklepie kupiliśmy pastylki, które kocham, tak mi się kojarzą z dzieciństwem. I jest tutaj tego aż zacne dwanaście sztuk. No po prostu masakra. Także świetnie.
Ale dwanaście są.
Będę to musiała po, po jednym gryzie po prostu delektować się.
Są dwanaście, to nie... To...
Dobrze, to ja sobie je po prostu sama całe zjem. Wy nie dostaniecie nawet spróbować.
Ja chcę.
To wtedy będę usatysfakcjonowana dwunastoma sztukami.
Daj.
Nawet spróbujemy po jednym.
Jej.
Tak, tu się prezentują w całej okazałości kalendarze. Co prawda z Leo to w sumie nie wiemy do końca, czy to są te autka, czy nie, <laughs> bo jest ich tak dużo. Na pewno D H L nie jest stąd.
Mami. Tak.
D H L nie jest stąd.
A, bo to takie D H E, a nie różowe.
No właśnie. I tutaj od Zuzi. A Bianka, pokaż brzuch. Proszę pokazać, gdzie są twoje wszystkie. <laughs> To, co pozbierałeś w kalendarzu. Także trochę tutaj...
To od jest wszystko.
Tak, tak, wszystko, no. Dodatkowej zabawy jest.
A to jest od Zuzi
A tutaj od Leo wszystko. No.
A że ma pytanko, czy Harry...
Nie jestem pewna, Lelusiu, czy to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
Czy...
I na pewno to nie jest też stąd, bo to jest z kalendarza, który dostałeś w przedszkolu, tak? Okej. Czyli ja, coś nam tutaj jeszcze brakuje.
Ja mam teraz pytanie, czy ten duch goni właśnie Harry'ego Pottera?
Pytanie. Nie.
E, nie, ona śpiewa kolendę.
Ale śpiewa jak jej goni?
O, możemy tak zrobić. Ona...
Na nitce, dzięki. Ona na nitce powinna być zawieszona i powinna tam latać na górze. Słuchajcie, ściągnęłam wczoraj inny program do edycji filmów, także zobaczymy, czy tam będzie jakaś różnica. Zostawiłam sobie materiał z wczoraj, na którym też wyskakiwały właśnie jakieś takie dziwne zielone momenty, czarne momenty, później jakieś takie piksele, także zostawiam sobie specjalnie ten materiał i wrzucę go w ten drugi program i zobaczymy, czego to jest wina, bo doszłam jeszcze do jednej rzeczy, że jak próbuję załączyć film, który na iMovie mi wyskakuje z tymi błędami, a oglądam go normalnie jakby prosto z karty, to mogę zobaczyć całość, więc jakby, no nie wiem, no zobaczymy.
A to co dzisiaj
Także może to jest wina,
To było dzisiaj do kalendarzu.
może to jest wina programu, no. Hermiona, na którą najwięcej czekała.
A ja dostałam dzisiaj od kalendarzu.
Pilot. Pilot.
Nie.
No, to siadać, póki jeszcze pozwalam Wam obejrzeć bajkę i zabieramy się później, ja już za gotowanie, ale też za takie ostateczne porządki, dziewczyny.
Prezent.
No tak, chyba że chcecie jutro wszystko robić. A to, co się dzieje jutro, to się dzieje przez cały rok. To, jakim się jest w Wigilię od samego rana, takim się jest przez cały rok.
Naprawdę?
Tak naprawdę. Więc jak jutro będziecie do siebie wredne, to będziecie mieć karę na telefon przez cały rok. Bo jutro wam dam wtedy kary na telefon.
Wiem, że chodzić do szkoły.
Bianka! Gdzie, to mogę być teraz wredna dla Bianki?
Nie. Nie możesz być nigdy wredna dla Bianki, bo to jest twoja siostra.
Ale my tak, ale spas.
Hilfe.
To nie jest szpas i zejdź z niej. Jak ona ci dowali ze swoją kratą na brzuchu. A wiecie, co oglądamy?
Mama.
Oglądamy bajkę, która to była moja ulubiona bajka, moja i mojego brata.
Scooby-Doo. Scooby-Doo?
Scooby-Doo, tak.
Scooby-Doo,
Dużo miałam takich bajek, miałam jeszcze Gumisie, lubiłam też bardzo, jak były wieczorynką, ale Scooby-Doo to jest jedna z moich takich ulubionych bajek wszechczasów.
Mama, oni nie lubią.
Natomiast to jest właśnie chyba to, co też mówiłam ostatnio, że ja od zawsze lubiłam takie właśnie trochę um, detektywistyczne, trochę kryminalne, trochę takie przygodowe i książki, i bajki, więc to jest naprawdę bajka, jak gdzie, gdzieś to kiedyś przeczytałam, ale To już później w, jakby w dorosłym życiu uderza całkiem inaczej, że Scooby-Doo właśnie pokazuje bardzo ważną rzecz, że prawdziwymi potworami są ludzie. I to jest prawda. Dobra, i mam nadzieję, że mnie nie będzie tak bardzo mocno prześwietlało. Chyba będzie. W każdym razie ja sobie dzisiaj tak... O nie, tu jest mokre to krzesło. Zapomniałam. Natomiast chciałam sobie to tak dzisiaj pięknie, cozy zrobić na kanapie, ale mój pies stwierdził, że to jest idealny moment na to, ażeby jeszcze ją dzisiaj raz wyprać. Także jeszcze raz dzisiaj poduchy z kanapy musiały iść do prania, ponieważ pancia dostała cieczkę. Także tak, kochani, jest godzina osiemnasta, czyli teoretycznie relacja jest od dwudziestu trzech godzin, więc jest to najlepszy czas na to, żeby zacząć... O, kurczę! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście pytań. Okej. Więc jest to najlepszy czas na to, żeby zacząć odpowiadać, bo mm, za chwilę to po pierwsze zniknie, a po drugie jest to taka przerwa pomiędzy bigosem a kapustą. Więc lecimy od końca czy od początku? Dobra, lecimy od początku. Masz jakieś postanowienia noworoczne? E, mam. Właściwie mam dwa postanowienia noworoczne, natomiast jedne to jest stare postanowienie, a jedne to jest nowe postanowienie. O tak. E, nie wiem, czy będę mówić tutaj, a w sumie mogę powiedzieć może. No to na pewno moim postanowieniem noworocznym, tym starym, jest um, zadbać trochę bardziej o siebie, bo mam wrażenie, że w tym roku bardzo mocno to odpuściłam, co widać po mnie, w sensie ja to czuję po sobie, że gdzieś tam mogłam trochę więcej z siebie dać, ale też nie miałam takiej przestrzeni, żeby zadbać o te pewne rzeczy. I nie mam tutaj na myśli tak, nie wiem, wyglądu, ale mam też właśnie na myśli trochę więcej wnętrza, mam na myśli trochę więcej właśnie czytania książek, takiego czasu dla siebie. Mm. No wydaje mi się, że chyba ta pierwsza połowa roku była tak bardzo mocno skoncentrowana na tej komunii, na tym właśnie takim wkładaniu czasu i pracy w to, żeby to wszystko wyszło. Później miałam ten taki okres i też związany z tą śmiercią mojej babci, że tak mi było źle, że takie miałam wrażenie, że jakby to moje życie jest takie niewystarczające, że za mało z siebie daję, więc szukałam sobie takich rzeczy, które, um, które mogłabym sama ze sobą zrobić, natomiast um, bardziej na zasadzie, wiecie, żeby nie siedzieć i nie myśleć. O, czyli szukałam sobie jakichś, brzydko mówiąc, z dupy rzeczy <laughs> po to, żeby zająć głowę, żeby się nie skupić na sobie. Więc to jest na pewno jedno, a drugie jest takie, że No, chciałabym kilka takich miejsc zobaczyć i kilka takich miejsc odhaczyć z mojej listy marzeń życiowych. O, może tak. <clears throat> Kolejne pytanie. Jakie plany na dwa tysiące dwudziesty piąty? No to w sumie właśnie to powiedziałam, czyli że chciałabym właśnie na pewno kilka miejsc sobie z listy mojej takiej miejsc do zobaczenia odhaczyć. A więcej nie będę mówić, bo wiecie, jak to z tymi planami jest, nie? No, że jak się je powie na głos, to potem zazwyczaj się nie spełniają. I jak ty to robisz, że przy czwórce dzieci masz taki porządek, ja nie ogarniam jednego całusy? Całusy, Aniu, dla ciebie też. Ehm, właśnie mi się wydaje, że chyba na tych vlogmasach najbardziej widać, że to wcale nie jest taki super idealny porządek i jak to się bardzo dużo może w przeciągu jednej nocy zmienić. Prawda, Fendiczka? Nie, już nie będę do niej mówić, bo ona już dzisiaj jest taka zapłakana dziewczyna. Nie? Odpoczywaj sobie. No trudno, no. Mamy dzień po dniu kanapę praną. Um, także no nie jest to zawsze czysto, nie jest to zawsze taki idealny porządek, ale wydaje mi się, że w dziewięćdziesięciu procentach to jest kwestia organizacji. I nie mam tutaj na myśli organizacji czasu i jakby, no chociaż to też, natomiast bardziej mm, mam wrażenie, że jest to kwestia organizacji przestrzeni, która jest odpowiednia, którą sobie wypracowałam już przez kilka lat, która w jakimś tam stopniu funkcjonuje, czyli wiecie co, ja w sumie mogłabym nagrać kilka takich filmów, tak sobie myślę teraz. Na przykład jak mam urządzoną przestrzeń w kuchni, że wszystkie rzeczy mają swoje miejsce, więc jakby ciężko jest nie utrzymywać porządku, bo wszystko ma swoje miejsce. I ja nie powiem, jakbym otworzyła szafę dzieci, Zuzi może nie, bo już dzisiaj z Zuzią akurat żeśmy tam poprawiały, ale nie wiem, powiedzmy Bianki, chociaż Bianka jest taka bardziej, że Bianka wszystko odkłada na swoje miejsce, to może Zoja. E, to podejrzewam, że pewnie by koszulki z krótkim rękawem gdzieś tam leżały w koszulkach z długim rękawem, natomiast one faktycznie, no przez to, że w tej szafie jest jakby narzucony przeze mnie jakiś tam porządek, to one te rzeczy jak zdejmują i są jakby, nadają się jeszcze do ubrania, to one odkładają to w miarę na swoje miejsce. Czasami zdarzają się, że buty leżą na środku korytarza, czasami zdarza się, że przez jeden dzień jest nieodkurzone, rzadko, ale zdarza się. No, mam wrażenie, że im te dzieci starsze są, tym mniej jakby przykładam uwagi do tego takiego idealnego porządku, no bo wiadomo, jak dziewczyny czy jak Leoś raczkowali, czy jakby dotykali wszystkiego i potem rączki wkładali do buzi, no to bardzo mocno patrzyłam na to, żeby właśnie był taki idealny porządek, ale teraz już tak spuściłam z tonu, stwierdziłam, że wykończę się po prostu przy tym, ale nie mogę powiedzieć, bardzo dużo mi właśnie pomaga ta organizacja i to, że jakby ta organizacja tej przestrzeni bardzo fajnie nam kliknęła właśnie z naszym takim trybem życia. Będzie więcej filmów fashion, lubię luz, z jakim nagrywasz te filmy wesołych świąt. I dla Was także.
Przede wszystkim spokojnych świąt, bo chyba tego wszystkim życzę w tym roku i mam wrażenie, że jest to najbardziej potrzebne. E, czy będzie więcej filmów fashion? No tak jak mówiłam, będę się starała, żeby ten jeden film w miesiącu był taki stricte. Bardzo się cieszę, jeżeli em, twierdzicie, że nagrywam to z luzem, ale jest to taki temat bardzo bliski mojemu sercu od zawsze. E, moja mama szyła e, ubrania, zasłony, wszystkie, no ogólnie jakby potrafi szyć, więc e, dla mnie ten temat e, mody, ubrań, materiałów jakby jest gdzieś tam wypity z mlekiem matki. E, bardzo chciałabym, żeby było jak najwięcej i co jest najśmieszniejsze, jak ostatnio sprawdzałam takie roczne statystyki, to właśnie te filmy mają najwięcej wejść i jakby najdłuższy okres odtwarzania. Dla osób pewnie niezwiązanych z YouTube'em pewnie to nic nie da, ale jest to właśnie coś bardzo ważnego, czyli te filmy jakby od początku do końca są oglądane, one nie są wyłączane, one nie są przełączane, także bardzo wysoko są w statystykach, więc faktycznie chyba powinnam pójść w tym kierunku i chyba nie jestem taka najgorsza w te klocki. Jakie masz marzenie? No o marzeniach się podobno nie mówi, więc powiem o tym jednym, które jest już praktycznie do samego końca zaplanowane i jest to jedno z moich marzeń, czyli wyjazd do Rzymu. Ja we Włoszech kiedyś byłam, natomiast w Rzymie nie. No chyba że licząc podróż poślubną moich rodziców, gdzie ja już też byłam, ale może nie. <laughs> Także zaraz na początku stycznia będę w Rzymie, bardzo się cieszę. I chociaż początkowo jak dostałam tą ofertę wyjazdu, to stwierdziłam, nie, no jak? A później stwierdziłam, dlaczego nie? Dlaczego czekać? Dlaczego wszystko odkładać na później? Właśnie nie, właśnie lecimy teraz, więc jakby udało się, więc zobaczę Rzym już całkiem niedługo. Czego nie zdążyłaś zrobić przed świętami? Wow, dużo rzeczy. Dużo rzeczy, natomiast mam wrażenie, że ja w tym roku w ogóle mm, sobie odpuściłam. Ten wentyl z tą e, presją sobie... O kurczę, czekajcie, bo tutaj odpowiadam teraz. <laughs> Um, ten wentyl z tą presją sobie całkowicie odkręciłam i jakby się przyczepić, to powinnam okna jeszcze umyć, bo no myłam je tam gdzieś pod koniec listopada, więc one już też nie są takie świetne. Jeżeli chodzi o potrawy na stole, to też policzyłam, że nie będzie tego dwanaście, ale po co, skoro moje dzieci na przykład tego nie jedzą, nie piją kompotu z suszu, więc jakby całkowicie pierwszy raz chyba w życiu całkowicie się tym nie przejmuję. Mam wrażenie, że naprawdę ten rok tak mnie przytyrał mm, emocjonalnie, szczególnie, że, że ja stwierdziłam, że naprawdę nie warto jest się przejmować takimi drobnostkami. Bo tak naprawdę, czy ja za rok będę pamiętać o tym, że te okna nie były tak idealnie czyste, czy ja za dwa lata będę pamiętać, czy moje dzieci będą pamiętać, że nie wiem, nie było dwunastu potraw, no chociaż może dwanaście będzie, ale wiecie, takie jakby nie te tradycyjne, nie? Więc yy, wydaje mi się, że naprawdę nie ma sensu przejmować się pierdółkami, które nic kompletnie nie wnoszą i nic kompletnie nie zmieniają w naszym życiu. I taka jest chyba moja w ogóle taka jakby nauka płynąca z tego całego prawie już minionego roku. No i kochani, w tym momencie miały się pojawić jeszcze odpowiedzi na dwa pytania. Natomiast y, próbowałam nawet to obejść tak, żeby zostawić faktycznie ten czarny ekran, tylko żeby było słychać to, co mówię, bo tak się zazwyczaj dzieje przy tych y, wypadkach. Natomiast y, na ten moment już mogę powiedzieć, że niestety, ale nie jest to wina programu, bo w tym nowym programie dzieje się dokładnie to samo. To jeszcze nie jestem w stanie zapisać tego vlogmasu z tymi jakby z błędami um, fragmentu, więc jakby za chwileczkę zobaczycie coś, co nie ma kompletnie sensu, ale jest to moja odpowiedź na pytanie, um, jakie trzy tytuły podam książek rozwojowych. Nie, poczekajcie, ale coś było o książkach, <laughs> przepraszam, ja sobie to później puszczę. Um, I ja Wam tutaj jeszcze nawet po- chciałam pokazać okładki tych rzeczy, które polecam. No nie jestem, niestety nie jestem w stanie. Możecie sobie tutaj y, zobaczyć to właśnie jakby ten fragment cały jest tutaj czarny i później nagle znowu wskakuje, więc no na tyle, na ile jestem w stanie, zobaczycie dalej. A na te kilka pytań, które jakby mi dzisiaj zjadło, to jak sobie puszczę to jeszcze raz, to y, odpowiem jutro. Dzisiaj już nie, bo jeszcze prasuję to, co muszę, czyli kanapę, żeby ją założyć, żeby tego nie robić już jutro, więc kochani, bardzo Was przepraszam i zapraszam Was na dalszy ciąg filmiku. O pani Einstein, chyba nawet ona się tak nazywała, pani Einstein, to szczerze powiedziawszy, z jednej strony nie wiem, kiedy ona mi przeleciała, bo tak szybko się ją czytało, ale z drugiej strony mam wrażenie, że nie było takiego tego czegoś, co jest jednak przy czytaniu książek. Ja jestem też takim bardzo aktywnym e, czytaczem, więc y, może ktoś powie, że niszczę książki, ale ja lubię czytać książki w sposób taki, że ja widzę, że ta książka jest przeczytana, więc bardzo często zaznaczam sobie ważne fragmenty, czy fragmenty, które chcę po prostu móc znaleźć bardzo szybko, y, więc ja niszczę książki, ale dla mnie to są takie rzeczy, no trochę tak jak ubrania, że to jest, to jest moje. Ja się przywiązuję do książek, to jest głupie, ale ja się przywiązuję do książek, więc um, zaznaczam sobie fragmenty. I co jeszcze tutaj jest też takiego fajnego? Wysoko wrażliwe dziecko, to też polecam, jeżeli ktoś ma takie podejrzenia. Więc na ten moment to chyba wszystko.
Muszę po prostu zacząć więcej czytać. Tak, to jest na, na sto procent to jest moje postanowienie noworoczne, żeby faktycznie wrócić do takiego regularnego czytania. I ostatnie pytanie. E, czy jest coś, czego chciałabyś się jeszcze nauczyć? Bardzo fajne pytanie. Myślę, że nie mam tutaj jakiejś takiej konkretnej odpowiedzi teraz na to, ale wydaje mi się, że ogólnie ja bardzo mocno siebie cisnę. O, wiecie co? Znalazłam trzecią wadę, że jestem krytyczna w stosunku do <laughs> siebie. Bardzo. To jest też związane poniekąd z tym perfekcjonizmem, ale tak, to, to też, bo właśnie mm, ja jestem bardzo taka, że nie podejmę się czegoś nowego, jeżeli nie jestem jakby w swoim własnym mniemaniu yy, wykuta na sto procent w danej dziedzinie. I dlatego bardzo ciężko jest mi podjąć pewne takie kroki, te takie pierwsze kroki, ale to też się gdzieś tam wiąże chyba z tym, że ja jestem bykiem, a byk to jest znak takiej ziemi, gdzie on potrzebuje bardzo dużej stabilizacji i nie lubi zmian, więc mnie bardzo y, jest ciężko podjąć ten taki pierwszy krok, tak jakby rzucić się, je, gdzie nie mam takiej pewności jakby co mnie tam czeka na dole. Więc mm, ja mam wrażenie, że ja się uczę tak naprawdę każdego dnia pewnych rzeczy, w związku z tym właśnie też lubię czytać pewne książki takie, no powiedzmy o tematyce psychologicznej i one bardzo dużo mi dają. Ja też, ja wiem, że to jest takie górnolotne, ale stawiam też trochę na ten taki samorozwój, ale w takim kontekście właśnie na przykład bycia rodzicem, z perspektywy takiej psychologicznej, pedagogicznej, bo wydaje mi się, że jest to bardzo ważne i jeżeli ktoś by kiedyś chciał posłuchać właśnie ogólnie mojego podejścia jako rodzica i jak moim zdaniem jest to niesamowicie ciężka i trudna rola i gdyby większość rodziców patrzała na rodzicielstwo tak jak ja patrzę, to myślę, że połowa z nich by nie miała dzieci, bo wydaje mi się, że naprawdę to nie jest takie zrobić sobie dziecko, tylko to, jakie my przerzucamy właśnie traumy na dzieci, nieświadomie, bardzo często nieświadomie, to jest, um, to jest straszne. No i jeżeli ktoś ma taką, taki poziom empatii, jak ja mam i ma tą świadomość tego, jak wiele na te dzieci przerzuca, to myślę, że naprawdę wiele osób by się złapało za głowę w tym momencie. Ale wracając do pytania, czy jest coś, co ja, czego ja bym się chciała nauczyć? Na pewno chciałabym się nauczyć może jeszcze z dwóch języków. To bardzo chętnie. I na pewno nie jest to niemiecki. Ja z tym niemieckim to pozostaję jednak przy takiej relacji love-hate, że tyle co muszę się dogadać, to się dogadam, ale jak nie muszę gadać, to nie gadam.
Natomiast na pewno chciałabym któryś właśnie z takich języków melodyjnych, romantycznych, czytaj właśnie włoski albo hiszpański. Zaraz mi padnie bateria! Um, I co bym chciała się jeszcze nauczyć? Myślę, że chciałabym się nauczyć właśnie szyć. I jest to też jedna z takich, myślę, rzeczy, które no gdzieś tam będę się uśmiechać pewnie do może mojej mamy, może mojej teściowej, ale um, no chciałabym. Po prostu tak dla samej siebie chciałam. Dobra, kochani, zanim mi padnie ta bateria, to ja się z Wami żegnam, lecę dalej do kuchni i oczywiście widzimy się jutro na ostatnim vlogmasie. <laughs> Buzi.
Yeah. It's Merry Christmas, baby.